Wyrok wydany w sprawie przeciwko Deutsche Bank Polska przed Sądem Apelacyjnym w Warszawie. W konsekwencji umowa zawarta przez naszych klientów od dwa tysiące dziewiątego roku z Deutsche Bankiem jest nieważna. Z jakiego powodu omawiam właśnie ten wyrok? Na skutek wniosku kredytobiorców z grudnia dwa tysiące jedenastego roku strony dokonały zmiany zapisów umowy. Kursy walut miały być ustalane w każdy dzień roboczy w oparciu o średni kurs z rynku walutowego FOREX. Uregulowania zawarte w umowach kredytowych odnoszące się do średniego kursu z rynku walutowego FOREX są niezwykle rzadkie, co powoduje siłą rzeczy, że prowadzenie takich spraw jest bardziej skomplikowane. Powyższy przykład pokazuje jednak, że i w takich postępowaniach wiele możemy zdziałać dla naszych klientów. Korzyści naszych klientów mają niewątpliwie szerszą skalę niż samo ustalenie nieważności umowy. Efektem powyższego jest również brak konieczności spłacania kredytu.